Cześć, w końcu nagrywam dla Was ten filmik po rozpatrywaniu milion opcji, dlaczego to robić, dlaczego tego nie robić. No to w końcu <laughs> zrobiłam i ym, no tak, chciałabym Wam wyjaśnić w sumie, dlaczego i założyłam stronę i kręcę filmiki. I filmiki są uzupełnieniem strony, do której link będzie niżej. Myślę, że to jest taka odskocznia, bo jestem w klasie maturalnej i tak teraz y, matematyka, polski, bo Boże, języki i to wszystko i tak to, tak prawda, na nas się zrzuca pomału i to chyba dochodzi do człowieka, że <gasps> muszę to zdać. Tak, także myśl, myślę, że to ma być odskocznią od tego wszystkiego, aczkolwiek widzę, że, że ciężko to idzie. Tak sobie oglądałam filmiki innych ludzi w sieci, tak włączasz kamerkę, gadasz sobie o jakichś pierdołach, ale kurczę, potem to jest chyba już szósty albo siódmy filmik, który nagrywam i próbuję powiedzieć coś sensownego, więc naprawdę teraz doceniam to, co inni robią w sieci. Yy, zwłaszcza, że to są bardzo kreatywni ludzie. Mój poziom kreatywności jest zerowy, zwłaszcza odkąd poszłam do szkoły średniej. Yy, przygotowałam graf, żeby Wam to pokazać, ale ciężko jest to zrobić tutaj. Tak, tak, dobra. Yy, to jest poziom, mniej więcej, ile yy, można mieć kreatywności, chociaż trudno to określić. To jest poziom kreatywności zwykłego szarego Polaczka, który chodzi do pani do warzywniaka po, po ziemniaczki, prawda? To jest mój poziom kreatywności, tak? Głowy niższy, bo ja. I co zrobiła szkoła średnia z moją kreatywnością? Szkoła średnia. Yy, dlatego, jeśli macie jakieś yy, pomysły na filmiki, na temat yy, pytania, wszystko możecie pisać w komentarzach niżej, albo wejść na stronkę i polubić, do czego zachęcam, yy, i wysłać wiadomości. Ja bardzo chętnie będę czytać Wasze wiadomości i się do tego ustosunkuję. Bardzo dziękuję i dobranoc.